Księże proboszczu, rodzino pogrążona w żałobie, szanowni zgromadzeni. Zebraliśmy się tu, aby towarzyszyć świętej pamięci Janowi Bogdanowi w ostatniej drodze w jego życiu doczesnym. Życiu, które nie tylko poświęcone było sobie i rodzinie. W dużej mierze poświęcone było działalności społecznej i nie tylko strażackiej, ale również samorządowej. Po śmierci długoletniego sołtysa Władysława Cieplińskiego mieszkańcy jego rodzinnego Chrobrza zaufali mu i powierzyli funkcję sołtysa. Funkcję niezwykle odpowiedzialną, angażującą i wymagającą, która jak się później okazało, którą jak się później okazało, miał sprawować przez cztery kadencje, czyli w sumie szesnaście lat. Lata niezwykle wytężonej pracy dla polskiej samorządności, dekady dynamicznych przemian na wsi związanych z przystąpieniem Polski do Unii Europejskiej, w czasie dużych możliwości związanych z inwestowaniem środków unijnych, które należało odpowiednio wykorzystać. Na sołtysie Janie spoczęła odpowiedzialna rola łącznika pomiędzy mieszkańcami a samorządem gminnym, odpowiednie wyartykułowanie ich oczekiwań i potrzeb w zakresie zagospodarowania przestrzeni publicznej, czy też wskazanie celowości i przekonywanie do prowadzonych działań. I trzeba powiedzieć, że z tej roli wywiązał się wzorowo, a świadczą o tym choćby inwestycje, które zostały zrealizowane za kadencji świętego, świętej pamięci Jana Bogdana i przy których miał swój wydatny udział. Budowa oraz remonty wszystkich dróg w Chrobrzu, budowa kilometrów chodników, powstanie przystani kajakowej z infrastrukturą i placem zabaw nad Nidą, adaptacja na cele społeczne Domu Ludowego wraz z kotłownią i centralnym ogrzewaniem, remont budynków szkoły podstawowej oraz ośrodka zdrowia, modernizacja stadionu sportowego, remont strażnicy, pozyskanie samochodu, modernizacja alei cmentarnej, budowa instalacji fotowoltaicznych oraz rozwiązania stosowane w życiu codziennym, ważne dla nas wszystkich, segregacja, odbiór odpadów. Te wszystkie sprawy wymagały codziennego kontaktu z mieszkańcami oraz samorządem, uczestnictwem w sesjach Rady Gminy, współpracy z Urzędem Gminy oraz pracownikami. Na przestrzeni tych szesnastu lat Chroberz się zmienił i to widać. A ogromna w tym zasługa świętej pamięci Jana Bogdana, człowieka bardzo skromnego. On nigdy się nie chwalił. Na zebraniach nie przedstawiał sprawozdań. Mówił, przecież widać, co jest zrobione.
Jego odejście w roku jubileuszu tysiąclecia Chrobrza i stulecia Ochotniczej Straży Pożarnej ma dodatkowy symboliczny wręcz wymiar. Jak mówił ksiądz Tischner, w momencie śmierci bliskiego uderza w człowieka świadomość niczym nie dającej się zapełnić pustki. Dlatego pamięć o Tobie, Janie, pozostanie żywa i na długo w naszych sercach. Janku, żegnam Cię w imieniu samorządu Gminy Złota, Zarządu Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnej w Rzeczypospolitej Polskiej, Zarządu Gminnego i własnym oraz pragnę z tego miejsca podziękować Wam tak licznie przybyłym i towarzyszącym w jego ostatniej drodze, a rodzinie złożyć serdeczne życzenia współczucia. Janku, cześć Twojej pamięci. Spoczywaj w pokoju. Dziękuję.
Księże proboszczu, droga rodzino zmarłego Jana Bogdana, szanowni uczestnicy uroczystości pogrzebowej. Ostatnie pożegnanie. Taki napis zazwyczaj widnieje na szarfach wiązanek pogrzebowych. I my dzisiaj uczestniczymy w takim ostatnim pożegnaniu druha Jana. Druh Jan urodził się dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku w Chrobrzu. Po ukończeniu szkoły podstawowej i szkoły zawodowej w Kielcach oraz po odbyciu służby wojskowej rozpoczął pracę jako hydraulik w technikum rolniczym w Chrobrzu, a następnie w mleczarni w Młodawach, a później w Pińczowie. W wolnym czasie wykonywał również usługi mieszkańcom Chrobrza w zakresie hydrauliki, gdzie te urządzenia zachowują swoją sprawność po dzień dzisiejszy. Na Janka zawsze można było liczyć, nigdy nie zawiódł. Wykonywał swój zawód z wielką pasją i pełną odpowiedzialnością. Druh Jan był wzorowy i opiekuńczy, jako mąż, ojciec i dziadek. Jak to zwykle bywa, młody człowiek zawsze chce być strażakiem. I tak też było w życiu Jana. Wstąpił w szeregi Ochotniczej Straży Pożarnej w Chrobrzu jako członek zwyczajny, ale już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku strażacy obdarzyli go zaufaniem, powierzając obowiązki zastępcy naczelnika, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku naczelnika. Z jego inicjatywy między innymi w sześćdziesiątą rocznicę powstania w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Ochotnicza Straż Pożarna w Chrobrzu otrzymuje nowy sztandar, który jest u nas po dzień dzisiejszy. W dwa tysiące pierwszym roku druh Jan zostaje wybrany na prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Chrobrzu i pełni tą funkcję do dwa tysiące dziewiątego roku.
W dwa tysiące pierwszym roku jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Chrobrzu zostaje włączona do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego na podstawie decyzji Komendanta Głównego Państwowej Straży Pożarnej. Inicjatorem tego przedsięwzięcia był druh Jan, który wspólnie z wójtem Tadeuszem Sułkiem podpisał porozumienie z Komendantem Powiatowym Państwowej Straży Pożarnej w Pińczowie o włączenie jednostki do krajowego systemu. Druh Jan ze swoich obowiązków wywiązywał się wzorowo jako członek, naczelnik i prezes. Był wymagającym w stosunku do siebie, jak i innych. Uczestniczył w akcjach ratowniczo-gaśniczych, jak również w zawodach sportowo-pożarniczych. Jak to się mówi, niedaleko pada jabłko od jabłoni, gdyż córka Gabriela, jak i wnuczka Katarzyna aktywnie uczestniczyły w działalności Ochotniczej Straży Pożarnej w Chrobrzu jako członkinie kobiecych drużyn pożarniczych. pożarniczych. Dużą zasługą druha Jana była współpraca i wychowanie młodzieży. Jego wychowankowie do dzisiaj są aktywnymi członkami Ochotniczej Straży Pożarnej w Chrobrzu. Za swoją działalność był wielokrotnie wyróżniany i nagradzany, między innymi brązowym, srebrnym i złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa, odznaką pięćdziesięciolecia za wysługę lat oraz najwyższym odznaczeniem strażackim, złotym znakiem związku. Druhu Janie, odchodzisz w szczególnym okresie, okresie jubileuszu stulecia powstania naszej Ochotniczej Straży Pożarnej. Zasilasz zastępy tych strażaków, którzy odeszli przed Tobą na wieczną służbę, a wśród nich tych, którzy budowali i zakładali naszą jednostkę od podstaw. Żegnamy Cię dzisiaj przy dźwiękach żałobnej syreny. Pamięć o Tobie żyć będzie wśród nas. Szanowni Państwo, w imieniu rodziny druha Jana dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w ostatniej drodze na miejsce jego wiecznego spoczynku. Dziękuję wszystkim druhom strażakom i pocztom sztandarowym, delegacji Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Pińczowie. Dziękuję radnym i sołtysom gminy Złota oraz pracownikom Urzędu Gminy w Złotej na czele z wójtem Tadeuszem Sułkiem. Druhu Janie, cześć Twojej pamięci. Szanowni Państwo, jeszcze jedna uwaga. Ze względu na sytuację epidemiczną koronawirusa rodzina prosi o nieskładanie kondolencji.
Twej majestat. Anielski orszak niech Twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba, a w nich zbawionych niech ją zaprowadzi. A pełni dzieła, które rozpoczął na Chrzcie Świętym. Twoje ciało było świątynią Ducha Świętego, niech Bóg przyjmie Cię do swojego.
Radości brzmi, tam smutek nic, grzech serc nie plami, a wiernym Bóg otwiera drzwi. Gdy pokój chcesz.
Wysłuchaj nasze prośby za Twojego sługę Jana, który umarł w Chrystusie i z ufnością oczekuje zmartwychwstania. Spraw, aby Jan, który na ziemi poznał Ciebie przez wiarę, nieustannie chwalił Cię w niebie przez Chrystusa Pana naszego. Niech Was błogosławi Bóg Ojciec wszelkiej pociechy, który stworzył człowieka i dał wierzącym nadzieję zmartwychwstania.
Dzieci.